Kolejny rajd MTB po malowniczej trasie Weltrack w Lidzbarku za nami. Pogoda dla obserwatorów mało łaskawa, ale dla rowerzystów w sam raz.
Dzisiaj na starcie stanęło około 50 zawodniczek i zawodników. Trasa dzisiejszego wyścigu to bardzo malownicza trasa przebiegająca wzdłuż trzech jezior. Jezioro Lidzbarskie, Jezioro Zwórzno i Jezioro Wlecz. Trasa prowadzi ścieżkami leśnymi, szutrami oraz takimi ścieżkami, gdzie można doskonalić swoje umiejętności techniczne jazdy na rowerze, a przede wszystkim Weltrack. Weltrack to jest naszą wizytówką Lidzbarka, gdzie tutaj bardzo dużo kolarzy przyjeżdża i sprawdza swoje umiejętności kolarskie. W dzisiejszych zawodach bardzo dużą pomoc użyczyła nam Straż OSP Lidzbark i wszyscy strażacy z naszej gminy oraz młodzież ze szkół podstawowych i z liceum ogólnokształcącego Lidzbarka. Przypuszczalnie wyścig będzie trwał około półtorej godziny dla najlepszych. Trasa liczy około 34 km. Jeszcze raz powtarzam, trasa bardzo urozmaicona. No i na koniec, jeżeli wszyscy wrócą, myślę, że szczęśliwie wrócą na metę. Dla każdego przewidywane są medale, mamy poczęstunek, a dla najlepszych dyplomy i ekstra nagrody.
Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia na kolejnych wyścigach rowerowych w naszych malowniczych okolicach.